Poznań Główny, najgorszy dworzec w Polsce. Czy to prawda? Spojrzymy okiem inwalidy. Z tego budynku wyjechał na wózku inwalida i przez park zmierza do przystanku tramwajowego. Wie z aplikacji, jak dojadę, że teraz pojedzie tramwaj linii numer pięć, niskopodłogowy. I tym tramwajem udaje się na dworzec główny. Nasz bohater ma czterdzieści pięć lat, jeździ na wózku inwalidzkim. W tej chwili znajduje się na przystanku tramwajowym. Podwyższony peron, niskopodłogowy tramwaj, nie będzie kłopotu z wjechaniem do tramwaju. I nasza piąteczka już podjeżdża. Proszę bardzo. Kolega zajął miejsce i jedziemy w kierunku dworca głównego. No jest trochę utrudniony ten dojazd, ponieważ tramwaj jedzie drogą okrężną. Trwa przebudowa torowisk. W tej chwili znajdujemy się w pobliżu przystanku Wierzbięcice. Za chwilę wjedzie tramwaj na ten przystanek. Jest to już przedostatni przystanek przed dworcem głównym. Przypomnę, tramwaj wyruszył o dziewiątej pięćdziesiąt cztery, a o dziewiątej czternaście melduje się na przystanku tramwajowym na moście dworcowym. Stamtąd nasz podróżny pojedzie wózkiem inwalidzkim na hol dworca głównego. O dziewiątej pięćdziesiąt dziewięć odjeżdża pociąg, czyli ma czterdzieści siedem minut czasu. Ze spokojem może sobie zakupić bilet i dotrzeć na peron.
Tu pokazuję podłogę, proszę, jak jest równo z peronem przystanku osobowego. Wyjeżdżamy i udajemy się na most dworcowy. Przejście, proszę, nie ma tu żadnych krawężników, można sobie swobodnie przejechać przez torowisko i przez ulicę na drugą stronę. Chwilę czekania, ta sygnalizacja działa trochę z opóźnieniem. Będzie zielone światełko. Przechodzimy na drugą stronę, na most dworcowy i stamtąd udamy się już do budynku, do holu dworca głównego, gdzie nasz bohater zakupi bilet na przejazd. I nasz inwalida wjeżdża na teren dworca P K P. Z przodu mamy na wprost parking, po lewej stronie galerię handlową, a po prawej hol dworca głównego. I tu nasz bohater zakupuje bilet. Nie ma dużo ludzi. Po około siedmiu minutach już jesteśmy gotowi do jazdy na peron. Jak dotrzeć na peron? Mamy kilka możliwości. Zjechać windą na peron trzeci, później następną windą do tunelu i trzecią windą na peron czwarty. Najlepsza opcja to jest udać się do windy numer jeden, która jest tam z przodu, i zjechać bezpośrednio na peron pierwszy. Obchodząc obok budynku starego dworca, docieramy na peron czwarty. Inna możliwość to jest po prostu wyjechanie z budynku dworca i udanie się do windy, która znajduje się na moście dworcowym. Ta druga winda, która bezpośrednio się zjedzie na peron czwarty, jest nieczynna w trakcie remontu, więc pojedziemy windą numer jeden tutaj z tej strony. O, po prostu wybraliśmy taką opcję, żeby Państwu pokazać, że jest kilka możliwości zjechania na perony dworca, będąc oczywiście na wózku. Tam.
I za chwilę zjedziemy windą na chodnik przy peronie pierwszym. I nasz inwalida, przejeżdżając obok starego dworca, znajdzie się na czwartym peronie, z którego odchodzi jego pociąg. No jeżeli by odchodził tak jak dawniej z czwartego A, no to jeszcze trochę trzeba pojechać do przodu, bo czwarty A jest przedłużeniem peronu czwartego, a czwarty B to kiedyś była oddzielna sprawa, był to peron niezależny, dojście było tylko od strony ulicy. No teraz podczas przebudowy zrobiono tam przejście, że bezpośrednio z czwartego można się udać na czwarty B, czyli na tak zwany dworzec letni lub cesarski, gdzie też są kasy biletowe. Jest W C, też bez barier do inwalidów, może podjazdy porobione. Zbliżamy się do starego, wyspowego dworca. No jest to najlepsze położenie, jakie może być dworca. To jest dworzec wyspowy, czyli z lewej i z prawej strony ma tory. Może mieć nawet jeszcze z tyłu za budynkiem, jeżeli jest taka możliwość, tory zakończone kozłem oporowym. Oczywiście chodzi tu o tory i o perony. Myślicie Państwo, że ten problem jest od dziś? Nie, na starym dworcu też był właśnie ta numeracja peronu, że też się ludzie mylili. Pierwszy, drugi, trzeci był z lewej strony, czwarty, piąty, szósty i siódmy z prawej. No ale też to do podróżnego nie docierało. Więc moim zdaniem najlepiej by było zrobić, jeżeli będzie ten peron trzeci A już wykończony, to znaczy otwarty, to po prostu zrobić z niego główny peron. Dlatego główny, bo po prostu z tego peronu będą odjeżdżać w przyszłości szybkie pociągi. I byłby to pierwszy peron, następny drugi, trzeci, czwarty, to by był po stronie wschodniej i czwarty, e, trzeci A, czwarty A po stronie zachodniej by był.
Piąty A zrobić z prawej strony tam, gdzie jest letni, a B zrobić ten, który teraz jest jako A. Tak, żeby było logiczny ciąg był. No i później następne perony, szósty i siódmy. Koniec, sprawa rozwiązana. Ale tu jeszcze jest jedna sprawa, zaraz Państwu pokażę, co dezorientuje podróżnych na tym dworcu. A, jest, a są to tablice informacyjne przy wejściach na perony. I to już kilka razy właśnie jestem częstym gościem na peronie i obserwuję, jak ludzie się mylą. Patrząc z poziomu tunelu, oko ludzkie co wychwytuje w pierwszej chwili? Wychwytuje tą górną strzałkę i napis obok, który pisze peron pierwszy do piątego. I dużo ludzi się tutaj myli, po prostu udaje się na peron pierwszy do piątego właśnie tutaj do góry po schodach. Kilka razy interweniowałem. Mówię, proszę panią, tu jest peron szósty, a tam strzałka pokazuje, że dalej jest, więc ta strzałka dezorientuje ludzi. I tak jak tu wspomniałem, widzimy tutaj kasę. Można bilet w komunikacji krajowej kupić, a obok jest nawet W C, o którym nie wiedziałem. I udajemy się teraz dalej tunelem w kierunku peronu trzeciego. I proszę, przy każdym peronie są windy osobowe, także inwalida na wózku nie ma problemu z wyjechaniem. Byliśmy, teraz zbliżamy się do peronu drugiego. Z lewej strony tymi wszystkimi peronami dotrzemy do budynku dworca głównego, czyli peronem pierwszym, drugim i trzecim. A tutaj jest zagrodzone, tam już jest wydrążony tunel, układają teraz płytki granitowe i będzie to peron trzeci A. I pod płytą peronu jest tunel do dworca autobusowego z wyjściem na miasto.
oraz na peron. Jak zdążyliście Państwo zauważyć, dworzec Poznań Główny jest w stu procentach przyjaznym dla osób niepełnosprawnych. I tak samo można powiedzieć o mieście, tylko tych procent będzie trochę mniej, ale też jest bardzo dużo zrobione. Widzieliście Państwo te przystanki, te podjazdy wszędzie. Wszystko właśnie jest zrobione z myślą o osobach niepełnosprawnych. Jeszcze tu wrócę do mojego inwalidy. Obejrzał ostatni film kolegi youtubera. Był przerażony, co ten pan opowiada o tym Poznaniu. Przecież nie jest tak źle, jak ja sam docieram do dworca, załatwiam sobie wszystko, jadę na peron, który chcę. Tylko oczywiście trochę czasu muszę mieć w zapasie, to jest prawda. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejny film. Kamera, narracja i realizacja Ryszard Maj. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Koniec.